Witajcie, moi drodzy, drugiego dnia na kursie podnoszenia wibracji i utrzymania wibracji. Bo samo podniesienie wibracji nie stanowi problemu, ale utrzymanie wysokich wibracji jest już sztuką. Ja jestem Magda i tutaj opowiadam o duszy dla duszy. Pomagam duszy poruszać się tutaj na ziemi, żeby było prościej, zrozumialej. Kochani, do, do tego kursu można przystąpić w każdej chwili, ale odsyłam wszystkich najpierw do wstępu, żeby wysłuchać wstęp, żeby wiedzieć, czym są wibracje, następnie po kolei przejść przez wszystkie lekcje. Ma to ogromne znaczenie, dlatego żeby, no nie da się na skróty, no, no energii nie da się oszukać, nie da się na skróty. Dzisiaj drugi dzień i przez kolejne dni będziemy uczyć się tego powiązania z wszechświatem, że nie jesteśmy tutaj z przypadku, że to, że tutaj jesteśmy, jest naszym duchowym planem. I to, że jesteśmy tacy sami jak każda inna osoba. Jesteśmy ciałem, umysłem, duszą. Na dzień dobry jesteśmy już cudem. I to, kochani, jest to poczucie tego cudu, że jesteśmy tym cudem, ma ogromne znaczenie dla naszych wibra- wibracji. Wiecie, czasami jest tak, że jesteśmy wychowy- wychowani w ogromnej pokorze, w ogromnej skromności. Kiedy dorastamy, na naszej planecie dzieje się mnóstwo rzeczy, które sprawiają, że czujemy się bardzo mali. Często też jest tak, że byliśmy za wszystko karani, skarcani, a to nie rób tak, a to nie patrz tak, a tego nie wolno, a tutaj tam nie da się. Część z nas jest nauczona takiej przesadnej skromności, przesadnej takiej mm, bojaźliwości, takiego na przykład kiedy niechcący kogoś szturchniemy albo coś zrobimy, to od razu bardzo mocno przepraszamy. Przepraszam, przepraszam, nie chciałem, przepraszam, nie, przepraszam, to moja wina. To jest to postrzegane jako dobre wychowanie, ale niemniej jednak, czy nie zastanawiało cię nigdy, że być może nadużywasz tego słowa przepraszam, że nadużywasz tej swojej mniejszości takiej przy innych ludziach? Popatrz na siebie. Czy czujesz się na równi z innymi, czy czujesz się mniejszy? Jeżeli słowo przepraszam u ciebie jest używane bardzo często, jeżeli pukniesz kogoś, to wystarczy powiedzieć przepraszam, takie zwykłe przepraszam, a nie mieć tego poczucia winy, bo czasami jest tak, że zrobimy coś niechcąco i od razu mamy takie poczucie winy, takiego, takie No sami wiecie, jak to jest, tak? Co, co wtedy czuć? Takie, że no nie chciałem, ojejku, ja przepraszam, bardzo przepraszam, no pukłem, popukłem, no przepraszam i, i zostawmy to już. Tak? Czasami jest, yy, czasami jest tak, że to słowo przepraszam, przepraszam, że ci przeszkadzam, ja naprawdę nie chcę ci przeszkadzać. Jak nie chcesz mi przeszkadzać, to po co mi przeszkadzasz? Ale jest tak, że przez tą skromność, przez to poczucie takie nieskrzywdzenia swoją osobą drugiej osoby, czujemy się mniejsi. Nie, ja jestem taka sama jak ty. Jeżeli chcę coś od ciebie i ty jesteś taki sam jak ja. Jeżeli chcesz coś ode mnie, to nie pisz przepraszam, że zawracam ci głowę. Jak już w, na wstępie piszesz przepraszam, że zawracasz mi głowę, po co mi tą głowę zawracasz? Napisz cześć, potrzebuję twojej pomocy, chciałam się ciebie zapytać i jest świetnie. Nie trzeba przepraszać, bo tu nie ma za co przepraszać. Już na wstępie przepraszasz, że chcesz o to zapytać. Bardzo dużo osób. Jak piszecie do mnie, piszecie do mnie nieraz wiadomości, to od tego zaczynacie, od przepraszania. Nie, kochani, to nie o to chodzi. Nauczmy się, że wszyscy jesteśmy tacy sami. Ja jestem po to, żeby pomagać i po to, żeby się przy was uczyć i dla was uczyć. Uczę się dla siebie, po to, żeby pomagać innym, po to, żeby pomagać sobie. I tak samo o sobie pomyślcie. Jestem taka sama jak ty, jak ty, jak ty. Jesteśmy tacy sami. Wszyscy jesteśmy tacy sami. Ja mam prawo tak samo być na tej planecie, jak ty masz prawo być na tej samej plane-, na tej, na tej planecie. Takie samo prawo uniwersalne. Prawo wszechświata jest takie samo dla wszystkich. Tylko jedni potrafią się tą energią posługiwać, a my się właśnie teraz tego uczymy. I jeżeli chociaż raz kiedyś udało ci się, udało, kiedyś zrobiłeś tak, że powiedziałeś przepraszam, powiedziałaś, przepraszam za... Naprawdę nie trzeba było przepraszać, to należy zerknąć do swojego wnętrza, do swojej wewnętrznej historii, która się właśnie rozgrywa. Czy potrzebujesz przepraszać za swoje istnienie? Czy czujesz, że masz prawo być tu na ziemi? Czy czujesz się gorszy od innych, gorsza? Jejku, doróbcie sobie końcówki, ok? Będę mówić taką końcówkę, jaka mi tam wyjdzie, a wy sobie doróbcie po swojemu. Czy czujesz się gorszy? Czy czujesz się mniejszy? Jesteś tak samo główną częścią tego świata, jak wszyscy ludzie, którzy są wkoło ciebie. Tak samo. Jak wszystkie, wszystkie istoty, I ważne jest, kochani, żebyś był tego świadom. Ta świadomość bycia ważnym, ta świadomość bycia tutaj nie z przypadku, ta świadomość bycia tego cudem, ciałem, umysłem, duszą. Jestem takim samym cudem jak ty, jak ty. Mam tyle samo światła w sobie, co ty i ty. Ja nie jestem nic mniejszy i nie jestem nic większy. Jesteśmy tacy sami, jesteśmy na, na równi. I ta świadomość ma ogromne znaczenie do podnoszenia naszych wibracji. Dlaczego? Dlatego, że kiedy czujemy się mniejsi, kiedy się czujemy tacy, przepraszam, że żyję, to my czuj, żyjemy cały czas w uniżeniu, a my mamy się podnieść. Jak my mamy się podnieść, jak jesteś taką skuloną, skuloną istotą na tej ziemi? Ja przepraszam, że żyję. Ja chcę tu żyć. Moja dusza chciała. Chciała bardzo tutaj zejść i właśnie zeszła po to, żeby żyć, po to, żeby doświadczać, tak jak ty, tak jak ty, tak jak ty. Mam do tego pełne prawo. W rzeczywistości posiadasz boskie prawo istnieć tu i teraz, a wszechświat jest ci za to wdzięczny. Bo wszechświat patrzy, przyszła kolejna istota. Może ona zaczerpnie tej energii, może ona będzie potrafiła się posługiwać. On się cieszy. Po prostu ta energia się cieszy, ona chce być. Wiecie, szczęście to jest to, jest to właśnie uczucie, gdy się dzieli, to ono się mnoży, tak? To jest, my możemy to sobie poprzez podział naszego szczęścia, dzieląc się z innymi, my je sobie pomnażamy. Yy. Czasami jest tak, że się dziwisz, że wszechświat tak, co on tam od ciebie chce, czujesz, że ilość wyzwań, które sam sobie tworzysz, jest zbyt wielka. Jak ja tyle mogłam wziąć na barki? No ale jak moja dusza to mogła wziąć? Jeśli tak, najprawdopodobniej twoja wewnętrzna historia jest dziesięciokrotnie bardziej brutalna niż rzeczywistość. I to jest tak, że ty widzisz siebie zupełnie inaczej niż rzeczywistość ciebie widzi. Że ty patrząc na siebie mówisz, Boże, jaka ja jestem biedna, no ile, ile można, Panie Boże, no ile można? Tak, no ile można, no ile można? No tyle można, ile sobie wzięłaś. I, i to takie czucie się tą taką ofiarą. Nie możemy się czuć tutaj ofiarą na ziemi. My się mamy czuć zwycięsko. Jestem, zdecydowałam się zejść. Wzięłam na barki to, co wzięłam, po to, żeby to przepracować, żeby się tego nauczyć, żeby tego doświadczyć. I teraz z podniesioną głową po każdym doświadczeniu wychodzę i mówię, patrz, patrz wszechświecie, patrz Boże, dałam radę, dałam radę, dałam radę, udźwignęłam. Nie przepraszam za to, że żyję. Absolutnie nie.
Aby wzmocnić własne wibracje, już dzisiaj musisz zaakceptować swoje prawo do istnienia i uznać, że jesteś pięknym aspektem tego świata, że jesteś częścią tego świata, że ten świat bez ciebie byłby niekompletny. Nie masz się chować, tylko masz się pokazać. Nie musisz się pokazywać ludziom, tylko pokaż się wszechświatowi. Pokaż się swoim aniołom, że ty wiesz, że one są. Pokaż się energii, światłu. Jestem. Światło, ja cię widzę, ja cię potrzebuję. Tak, ja cię potrzebuję, ja jestem. Pomóż mi, aniołowie, pomóżcie mi. I wyobraź sobie, dzisiaj sobie wyobrażaj, jak prostujesz swoją sylwetkę. Tak, jakbyś cały czas kucał, zwinięty był w kłębek. Wyobraź sobie, jak twoja sylwetka się właśnie prostuje. Jak ramiona się otwierają na, wsze- na świat. I też to róbcie. Wyciągajcie do góry głowę, prostujcie podbródki, ramiona ściągajcie do tyłu po to, żeby otworzyć klatkę piersiową i głęboko oddychajcie. Tak często, jak się dzisiaj da i powtarzajcie: jestem, jestem ważny, jestem tutaj, mam prawo tu być. Jak najczęściej się da powtarzać. Twoje istnienie tutaj na ziemi jest darem, a wszystko, co ze sobą niesiesz, wszystko, co ze sobą niesiesz, jest nagrodą za to, że tu jesteś. I to jest ogromny dar bycia tu na ziemi. Ogromny dar przeżywania każdego dnia. Wszystko, co się dzieje w tym dniu, jest dla mnie nagrodą za to, że tu jestem. Dziękuję Ci za to, dziękuję Ci za to. Ja już nie przepraszam. Przepraszam, kiedy w momencie, kiedy zrobię coś świadomie, kiedy świadomie komuś wyrządzę krzywdę, wtedy tak, wtedy mam poczucie winy i wtedy idę przeprosić. Ale nie przepraszam, nie nadużywam słowa przepraszam. Słowo przepraszam ma swoją wibrację, słowo przepraszam ma swoje znaczenie. Ja tego już nie nadużywam. Ja używam słowa przepraszam, używam słowa dziękuję, ale w odpowiednim znaczeniu, żeby wprowadzić odpowiednią energetykę tego słowa.
Nie przepraszajcie za swoją obecność. Starczy. To już się właśnie teraz kończy, dzisiejszego dnia. Że jeżeli coś chcecie, gdzieś zaczynacie pisać, nie przepraszajcie. Bo w momencie, kiedy taka wiadomość przychodzi, gdzie ja tą energię od razu wyczuwam. Ale są ludzie, którzy po prostu odbierają cię od razu jako osobą mniejszą. Ja czuję tą skromność. Ja czuję to takie, że nie chcesz mi przeszkadzać. I ja wtedy, ja wtedy też się czasami źle czuję, że ktoś moją, moją osobę odbiera wyżej niż on sam jest. Wiecie? Nie ma tak. Jesteśmy wszyscy na równi. Ja jestem cudem, ty jesteś cudem. Wiecie, kiedy ja na kursie czytania Kronik Akaszy, kiedy robiłam kurs, ja właśnie wtedy sobie uświadomiłam, że jestem cudem. Że jestem tutaj po coś na ziemi. Po to, że chciałam, po to, że moja dusza zeszła, po to, żeby przeżywać, po to, żeby doświadczać. Co się dalej zadziało, co się miało zadziać, to ja jeszcze tego nie wiedziałam, że to się zadzieje tak, jak się zadziało, kiedy zaczynałam swój rozwój duchowy. Sama uczyłam się wszystkiego dosłownie sama, krok po kroku, czym są wibracje, czym jest energia, jak to odczuwać. Nie mogłam nikogo znaleźć, wiecie, kto by mi w tym pomógł. I tak usiądźcie i pomyślcie sobie, jak wy się czujecie, jak macie do kogoś napisać, do kogoś, czy w ogóle czujecie, że są ludzie ważniejsi na tym świecie niż wy. Napiszcie sobie w zeszytach. Jestem ważna. Jestem tak samo ważna, jak wszyscy ludzie, którzy są tutaj na ziemi. Jestem cudem, tak samo jak wszyscy ludzie, którzy są tutaj na ziemi. I ten głęboki wdech, podniesienie głowy do góry, otwarcie klatki piersiowej i powiedzenie: Wszechświecie jestem, Boże jestem. Widzisz mnie teraz? Ja już się podniosłam, jestem. Pamiętajcie, nie musimy przepraszać za swoją obecność. Nie musimy również brać na siebie całej odpowiedzialności, aby uzasadnić swoją egzystencję tutaj. To przemawia nasze ego, wiecie? To ono nam tutaj tak tłumaczy. No, ty jesteś nic, nie, ty nie jesteś godzien. Ty nie, ty nie jesteś godzien. Nie, z Bogiem, ty nie jesteś godzien rozmawiać z Bogiem. Jesteś.
Ja też się bardzo długo czułam niegodna tego, że mogę rozmawiać z mistrzami. Czułam ogromną skruchę, ogromną pokorę, aż w końcu sobie powiedziałam, kurczę, przecież to są moi mistrzowie. Jak ja mogę z nimi nie rozmawiać? To są moi aniołowie. Jak z nimi rozmawiałam, to było to taka bogobojność. Taka, ja nie wiem, jak to powiedzieć, ale ta skromność, takie uniżenie. A teraz już nie. Teraz jestem osobą otwartą, czuję świadome bycie moje tutaj na ziemi. Czuję, że nie przy-, przyleciałam tutaj, bo ktoś mnie wyrzucił z koszyka. Bocianowi z dzioba nie wypadłam przez przypadek. Tylko jestem tutaj, bo chciałam być na ziemi i jestem taka sama jak wszyscy ludzie wkoło, którzy przyszli tutaj doświadczyć. Bo my wszyscy doświadczamy, właśnie tu teraz doświadczamy. I wszyscy jesteśmy tacy sami. Więc głęboki wdech po raz kolejny będę powtarzać. Tyle razy, ile sobie dzisiaj przypomnisz, ustaw sobie na budziku nawet, co trzydzieści minut przypomnienie. Otwórz się, pokaż się. Albo po prostu sobie napisz, jesteś ważny. Jestem, jestem wdzięczna, że jestem tu na ziemi. Cieszę się, że mogę doświadczać. I to fakt, że jesteś tu i teraz, jest darem dla świata. Uwierz w to. To nie świat jest dla ciebie prezentem, ale ty jesteś prezentem dla świata. Bo ty możesz załadować energetycznie ten świat. Tylko teraz od ciebie zależy, jaką energię wyprodukujesz dzisiaj. Czy wyprodukujesz energię mniejszości i niższości, czy wyprodukujesz energię ważności, szacunku do siebie, miłości do siebie. To tylko i wyłącznie od ciebie zależy, co wybro-, wyprodukujesz i co do ciebie wróci. Więc jeżeli idziesz do pracy i czujesz się niżej niż ktoś, z kim pracujesz, pomyśl sobie, przecież jestem taką samą osobą. Składam się z ciała, z umysłu i z duszy. Dlaczego tak się czuję? To ego twoje. Ono cię tam zsyła w to poczucie. I wtedy siądź i sobie powiedz, jestem ważna. Jestem tak samo ważna jak moja koleżanka z naprzeciwka, za biurkiem, za którym siedzi. Jestem tak samo ważna. I kochani, wibracja do powtarzania na dzisiaj.
I też wrzućcie sobie może jako tapetę na telefon, gdzieś, gdzie najczęściej będzie, albo napiszcie sobie to na kartce, gdzie tą kartkę przewiesicie, nie wiem, na monitor komputera, tam, gdzie siedzicie, gdzie pracujecie i czytajcie sobie cały czas, tak często jak się da. I wiecie co? Czytajcie i czujcie, bo energia jest w momencie, kiedy czujemy. Kiedy myślimy też, ale w momencie, kiedy czujemy, ona się rozchodzi dalej. Ona szybciej trafi tam, gdzie ma się odbić. Ona więcej ze sobą zabierze podobnych rzeczy niż energia myślenia. Mam prawo być tu na ziemi. Odrzucam potrzebę przepraszania za moją obecność. Moja obecność jest moim celem. Wszystko pozostałe to nagroda. Wspaniale jest wiedzieć, że jestem częścią większego obrazu. Akceptuję moje boskie prawo do życia i jestem wdzięczny za ten dar. Przepiszcie sobie to. Czytajcie sobie to najczęściej jak się da. To poczucie boskiego prawa do życia dzisiaj się w was zakorzenia. Wasza podświadomość, powtarzajcie sobie, czytajcie to i słuchajcie nawet moich słów i wasza podświadomość, niech ona sobie po prostu koduje, że jesteś darem tutaj na ziemi. Masz boskie prawo do życia, tak jak każda inna istota. Jesteś tak samo ważny, jak każda inna istota tu na ziemi. Słowo przepraszam używasz tylko wtedy, kiedy świadomie dokonałeś komuś krzywdy. Albo z grzeczności. Ale nie nadużywamy słowa przepraszam. Bo czasami, żeby zacząć rozmowę, to można powiedzieć przepraszam, czy mogę zadać pytanie? To tak wiecie, ale jak się spytasz samo to, czy mogę zadać pytanie, to już zupełnie inaczej jest odbierana twoja osoba. Spytając przepraszam, czy mogę zadać pytanie, czujesz się od razu mniejszy, a jak powiesz, czy mogę zadać pytanie, stoisz na równi energetycznie z drugą osobą, która nie spyta się ciebie, przepraszam, a czy mogę dać ci odpowiedź? No nie, tylko po prostu ci odpowiada.
I powtarzajcie sobie, jestem bardzo wdzięczny, że jestem tu na ziemi. Mam boskie prawo do życia. Niesamowicie ważne. Kochani, życzę pięknego dnia. Druga lekcja, niezwykle ważna, poczucia ważności. Jestem tu ważny, jestem cudem. Mam boskie prawo być tu na ziemi. Przytulam Was bardzo mocno i zapraszam na lekcję numer trzy. Kochani, podzielcie się jeszcze w komentarzach, jeżeli ktoś tu dotrwał do końca. Jak się czujecie? Napiszcie. Przytulam, Magda.